Hey buddy. Hey buddy. Tego to tu nieźle zasypało. Chyba do wiosny będzie tkwił. To co? Nie więcej niż 20 km na godzinę, nie? Nie za szybko, ale na rzece lód jest bardziej niebezpieczny niż na jeziorach, nie? Więc prom wyciągnięty na brzeg i wjeżdżamy na rzekę. To się nazywa Ice Crossing w przeciwieństwie do Ice Roading. Rzeka się ciągnie w kierunku zachodnio-północnym. Ewentualnie jej wody wpadną do oceanu. Delikatne pęknięcia zamarznięte. Nie ma za dużo jazdy. I teraz, żeby wjechać pod górkę, ups, trzeba przycisnąć. Prom wyciągnięty na brzeg do czasu, kiedy wody wiosenne ruszą. Maksymalna nośność na tego lodu była 64 tony. No i lecimy dalej. Jeszcze jedną rzekę przekroczymy. McKenzie River, Amazonkę Północy, zwaną też w języku lokalnym Dehcho River. Lecimy dalej. Przed nami Amazonka Północy i zbliżamy się do przejazdu kolejnego po rzece.
Ach, ciągnie się ta podróż jeszcze stąd do Inuvik to jest stąd ponad 100 km, a do Tuktoyaktuk 260, jakoś tak, 270. Więc trochę będzie. Kolejny prom wciągnięty na brzeg. A my zbliżamy się do plaży. Plaża, dzika plaża. Tu lód jest ewidentnie mocniejszy ze względu na szybkość 35 km, a nie 20. A zatem nieźle, ale też 64 tony maksimum. Ja wolę tu jeździć zimą niż latem. Zdecydowanie jest bardziej estetycznie pięknie. Czekajcie, czekajcie. Wjechałem na wodę, na lód. Tam, stamtąd przypłynęły wody tej rzeki z Yellowknife, z Wielkiego Jeziora Niewolniczego i płyną w kierunku Oceanu Arktycznego. Spiętrzona krą wody. A tu jakiś... O to mi chodziło, moi drodzy. Tędy kiedyś biegła droga na skróty. I miałem taką nadzieję, że po tej rzece tam pojadę sobie aż do źródeł. Ale ciężarówką nie da rady, już zdjęli ten. Już nie ma potrzeby, więc nie odciążają, jest tylko 6 ton. Więc gdyby było 30 ton albo 20 ton, to bym mógł się odważyć. Dlaczego? Ano dlatego, że ja ważę około 18 ton. I pojechałbym. Ale myśmy się umawiali kiedyś z Adamem, że może pojedziemy tą rzeką pick-upem, bo pick-up to tam 4,5 tony, nie? Więc na samochody osobowe jest oczywiście lepiej. No jak tam To już trochę czuć kołysanie takie, wiecie, no nie kołysanie, bo to nie jest aż tak, ale czuć, że się jedzie po lodzie. Zupełnie inna różnica jest w tej chwili, nie? Tam prom wciągnięty. Louis Cardinal. No nic, lecimy dalej. Ups, panie Krzysztofie, zwolniłeś prawie, żeby stanąć i teraz co? Ruszyć ciężko, nie? Oj ty, ekspercie od pokonywania nawierzchni śliskiej. Zawsze się musisz gdzieś zatrzymać, żeby zrobić zdjęcie, a później drapiesz się po głowie. What the fuck to do now, a? Kiedyś, kurde, zobaczyłem piękną scenerię na Drybone Hill, to takie najwyższe wzgórze, jak się leci na południe po jeziorach. No i zatrzymałem się pod górę, Super Big załadowany. No, powiem wam szczerze, że jakby mnie ktoś wtedy nazwał ty debilu, to bym nie miał argumentu, żeby się obronić, ale bo oni myśleli, że będę musiał rozpinać się i wyciągać pojedynczo, albo że mnie przyjedzie wyciągarka, wyciągnie. Ale to, że zatrzymałem się jak debil, to jedna sprawa, ale to, że udało mi się wyciągnąć samemu, to uniosło brwi do góry. Tak to jak? 277, Inuvik 126. Uff, powiem wam, że 277 to co najmniej 3-3,5 godziny jazdy, to jest czwarta. A gdzieś koło piątej mógłby być, jakbym się nie zatrzymywał. To już będzie zamknięte. Więc nie mam co się śpieszyć. Zresztą nie chciałem się śpieszyć. Mam pewne plany związane z tak to jak tak. Więc potrzebuję gdyby trochę czasu, żeby je zrealizować. I co wtedy? Także śpieszę się po to, żeby być tam może jeszcze przed zachodem słońca. A na razie pozdrawiam. Przekroczyliście ze mną Dehcho River, zwaną też w języku białym ludzi McKenzie River, która niedaleko stąd, aczkolwiek nie tak blisko. Tak to jak to jest 277. Wpada do Oceanu Arktycznego, kończąc swój bieg. Dorzecze McKenzie River jest ogromne. Dlatego jest porównywana do Amazonki. Oczywiście prawdziwa Amazonka jest dużo, dużo większa, ale Amazonka północy budzi respekt.
Niewątpliwie wśród lokalnych ludzi. Zresztą kiedyś była, przypomnijmy wam, zaporą niemalże nie do przebycia, nie? Zobaczcie, że nawet na północy nie ma mostu. No bo dla ilu ludzi będą budować wielomilionowe budowle, która, moi drodzy, kosztuje dużo. Przywiezienie jej tutaj kosztuje ogromne pieniądze. Wybudowanie też ogromne pieniądze, więc ciągle operują promy po rzece. Nie? No dobra, zanurzamy się już w następną część naszej podróży, bo jesteśmy na północnych brzegach, na zachodnio-północnych brzegach Dehcho River. A zatem, gdyby nagle nastąpiło gwałtowne ocieplenie i kraby zaczęła płynąć, pozostałbym tutaj tak długo, aż kraby spłynęła i prom mógłby zacząć pływać. Samolotem mnie by nie przetransportowali na drugą stronę. Nie dałoby rady. Kolego, pnij się do góry, proszę cię. Już ostatnia prosta, można by tak powiedzieć. Tylko ostatnia prosta to się już kojarzy naprawdę niedobrze. No ale it is what it is. Lecimy dalej. Kolejny stop, Inuvik. Moi drodzy, wjeżdżamy do Inuvik. Idziemy do Bed and Breakfast Arctic Chalet. Nie, nawet się tu nie zatrzymuję. Lecę dalej. Chociaż powinienem się zatrzymać coś zjeść, jest 3:00 po południu tutejszego czasu. Ale chcę zaliczyć jeszcze trochę jazdy w dzień, bo jak sami rozumiecie, ta eskimoska miejscowość, która ma może, nie wiem, 2,5 tysiąca ludzi. Oczywiście eskimoska w cudzysłowie, bo przecież mnóstwo tu białych ludzi żyje i działa także.
Jest wyjątkowo ciepło jak na tę porę roku. Do Inuvik się skręca tutaj gdzieś w lewo. Będzie skrzyżowanie, ale ja lecę dalej do Tuktoyaktuk, także ominę miejscowość tutaj. Tą na skalę. Co tam jest, to nie wiem. W każdym razie tam się jedzie do centrum miasta. Natomiast tu, gdzie ja jadę w tej chwili, to jest oczywiście <laughs> centrum miasta, to rozumiecie, dwa domy na krzyż, nie? A my się pniemy w kierunku północnym. Tutaj kiedyś kończyła się droga i stąd ruszały Ice Operation, operacje na lodach. Ta droga dalej stąd, pokażę wam, gdzie się zaczynała, ale to jeszcze chwilę. Była już szlakiem lodowym i ciągnęła się sto kilkadziesiąt kilometrów do Tuktoyaktuk, a później po już zamarzniętym Oceanie Arktycznym docierać do odwiertów gazowych. Tam macie, kochani, widok z góry na centrum miasta. Mamy obwodnicę miasta, tak? Te zielone budynki to na pewno takie pracownicze, tak zwane kempy, czyli po prostu kawałek łóżka i pokoik dla pracowników tymczasowych. A my mijamy tą aglomerację północy, bo to jest aglomeracja północy. Tutaj ludzie się wybierają do miasta, żeby zaznać cywilizacji, kochani. Dla Europejczyka to wioska, tak, osada. Ale ja wiem. Nasza podróż dobiega powoli końca, ale jeszcze nigdy nie mów nigdy, albo i nie mów, że docierasz, jeżeli nie dotarłeś. Tam będziemy się kierować, gdzie jest tam w odległości to niewielkie wzgórze, które widać. Zobaczycie, jak szybko znikną drzewa na tak zwanym permafrost. Tutaj kończy się twardy grunt i wjedziemy na tak zwane marsze, czyli grzęzowiska, które są oczywiście o tej porze roku zamarznięte. A Jedną z <laughs> ironicznych rzeczy jest, że trzeba jechać kawał drogi, żeby nic nie zobaczyć, nie? <laughs> Ale ja jestem dzieckiem kresowym, także uwielbiam te bezkresy, te olbrzymie tereny, w których, no, powiedzmy sobie szczerze, dobrze się czuję. Ruch jest nieco większy. Ponoć trwają jakieś operacje, które Trudeau jeszcze nie zabił. Tutaj jest jedyna stacja chyba paliwowa, gdzie można by coś kupić, ewentualnie paliwo, ale ostatnio mi mojej karty tu nie przyjęło, więc nie wiem dlaczego. Ale zatankowałem na płaskowyżu Orłów, a zatem, moi drodzy, będę miał ok, żeby wrócić z powrotem do płaskowyżu Orłów. Tu jest sklep. I teraz jedziemy do Inuvik czy do Tuktoyaktuk, kochani? Oczywiście jedziemy do Tuktoyaktuk. No więc mam nadzieję, że dowiozę. 148 km, moi drodzy, a czasami zajmuje to i 4 godziny jazdy. Ale zimą powinienem dotrzeć tam szybko. Jestem nawet ciekawy, jak szybko dotrę. Zobaczę, jest 3:08. Dlatego, że wieczna zmarzlina zamarza, spada na nią lód, śnieg ubija i wygładza. I wtedy jadą po niej tak zwane graders. Grade to wyrównywarki, tak? Ciągną takie pazurki, wyrównują. I latem się tędy gorzej jeździ niż zimą, wbrew pozorom. Oczywiście można wypaść, bo jest ślisko, jak widzicie. To wygląda tak, jakby było sypiane piaskiem, ale to nie jest sypane piaskiem. Te ciemniejsze pasy to lód przebija się na wylot do drogi. I to wygląda, jakby to było sypane piaskiem, ale to nie jest sypiane chyba piaskiem. No cóż, Arctic Petroleum Services. Jestem taki ciekawy, jak to będzie. Egzotyczne nazwy. Akita Equutak Drilling, czyli olejowe. Drilling to jest odwierty, tak? No.
A nic, ruszamy. Przygodę ostatnią, 148 km. Zajmie mi to pewnie no, 2,5-3 godziny, jeżeli dobrze pójdzie. 2,5, jeżeli dobrze pójdzie. Wątpię, żebym zrobił to w 2 godziny. Już tutaj utrzymać średnią 70 na godzinę będzie ciężko. Ale może się uda. Także kamerka GoPro nagrywa, ale ja ją rzadko używam. A tutaj był jakiś husky, który mi przez moment przypomniał wilka, ale był za ładny. Także koniec cywilizacji. Koniec cywilizacji. Zobaczcie, jak baraki są zasypane śniegiem, odkopane i rozpoczyna się jak zwykle północ. Ale zobaczcie, elektryka jest ciągnięta, tak, czyli pewnie będą ciągnąć elektrykę aż do tak to jak tutaj. No zobaczymy. Myślicie, że Ocean Arktyczny jest zamarznięty, czy zgodnie z definicją globalnego ocieplenia jest niezamarznięty? Ach, robi się cieplej na tym świecie. Trzeba się do tego przyzwyczaić. Mniej pierdzieć, wybić krowy, inne rzeczy robić. A później jeden wybuch wulkanu i całe oszczędności ludzkości idą precz w ciągu jednego dnia wybuchu wulkanu. Ot nasza nauka do zubożania ludzi. A miało nie być o polityce, co? <laughs> Trzymajcie się, moi drodzy. W drodze powrotnej poruszę jakieś tematy polityczne, co wy na to. A tutaj nie. Pozwólcie mi się nacieszyć ostatnim odcinkiem drogi. Czyżby droga zamknięta, policja stoi? Cholera. To byłoby niefortunnie. No zobaczymy, co się tam dzieje. Pogoda wygląda na dobrą. A, droga jest zamknięta, ale właśnie zobaczyłem policję. Widzicie, to ten chłopaczek jest z policji i właśnie będzie wysyłał zdjęcia, bo to jest dla policji, nie? Także próbują mi pomóc, gdzie to ma iść. Także zobaczymy. Right. Także okazuje się, że droga jest tak wąska i tak zasypana, że trzeba będzie konwojem jechać i no i tyle. Że czekamy na... Już konwój jest. Słynna firma Gruben. Gruben jest firmą, która operuje tutaj od lat. Oni są stąd. Chciałem kiedyś dla nich jeździć na Ice Road, ale to były lata temu. Ja wiem, z 15-20.
Świat jest mały. Tych dwóch to są właściciele tych zabawek, które wiozę. A policja ma tylko pomóc w rozładowaniu, dlatego że mają tam chyba, zdaje się, jakąś rampę podjazdową. No i oczywiście czekajcie, bo mi się tak patrzę, że za chwilę ruszamy, więc ja sobie szybko zrobię kanapkę i będziemy jechać w konwoju, tak jak za starych dobrych czasów na Ice Road, bo to była część Ice Road. I po prostu Gruben Transport, legenda w tych stronach, no po prostu nas poprowadzi. No, nie jestem happy, ale cóż zrobić. Ciekawe, czy mnie dzisiaj zechcą rozładować. Oni sami są podekscytowani, że to dotarło, więc może zechcą rozładować. Zobaczymy.